Witam Państwa serdecznie. Dziś dla EsoPositiv, dla Instytutu EsoPositiv pan magister Paweł Krzemiński, specjalista od hipnoterapii.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Już poprzednim razem mieliśmy przyjemność rozmawiać, wtedy wyjaśniłeś nam, co to jest hipnoza, na czym to wszystko polega. Dziś już będziemy pytać bardziej szczegółowo, jeszcze bardziej szczegółowo. <laughs> I tutaj <laughs> tak, wchodzimy coraz głębiej w temat.
Zawsze są, pytania są zawsze interesujące.
No i tutaj mam właściwie takie pytanie, czy godzina hipnozy może zastąpić rok klasycznej terapii?
Hmm. To jest takie prowokujące pytanie, związane często z tym, jak różni hipnotyzerzy, czy hipnotyzerzy, czy hipnoterapeuci się reklamują, mówiąc, że dany problem załatwią o tak.
Mm.
I że mają dziewięćdziesiąt pięć procent skuteczności. Znam jednego takiego, który ma bardzo dobry marketing i właśnie tak się reklamuje. Ale niedawno miałem u siebie w gabinecie osobę, która u niego była i niestety, ale nie pomogło. E, więc y, czy y, jedna sesja może zastąpić rok terapii klasycznej?
Terapii klasycznej. Tak jak ktoś chodzi na terapię, na psychoterapię, na...
E, Okej, załóżmy, że to jest y, takie klasyczne podejście psychoanalityczne lub psychodynamiczne.
Mhm.
E, więc to pytanie jest prowokujące, ponieważ jakby te różne terapie skupiają się troszeczkę na innych rzeczach, też na innych metodach pracy i mają inne podejście. E, natomiast bardziej, jeżeli chodzi o rezultaty, może pomówmy o rezultatach. Przeciętnie, żeby mieć jakiekolwiek rezultaty, terapia psychoanalityczna musi trwać cztery pięć razy w tygodniu, przynajmniej przez dwa lata, żeby była szansa, że da jakieś rezultaty.
Mhm.
E, więc jest to do pięciu lat nawet może trwać.
Mhm.
E, więc jest to bardzo długi proces i bardzo kosztowny.
Mhm.
E, w związku z tym no, rozwinęły się też inne podejścia. Zresztą psychoanaliza też nie radzi sobie z pewnymi kwestiami, z pewnymi rodzajami problemów. No, w miarę dobrze radzi sobie z nerwicowcami, ale już z innymi problemami nie radzi sobie w ten sp-, tak dobrze.
Znaczy w ogóle... Mhm.
Więc rozwinęły się inne nurty, mm, które można nazwać terapią krótkoterminową. E, mamy no, na, jakby najbardziej w tej chwili popularną, tak, i mającą też mocne podstawy naukowe, bada wyniki i rezultaty. E, to jest terapia behawioralno-poznawcza.
Mhm.
E, no i mamy hipnozę, która jest równie skuteczna jak behawioralno-poznawcza, a czasami jest skuteczniejsza. A szczególnie wtedy, kiedy na przykład hipnoterapia jest zorientowana poznawczo-behawioralnie. Czyli jakby jest to teoria podstawowa. No przynajmniej w takiej opcji ja pracuję.
Wtedy powiedzmy, powiedzmy terapia sama, terapia behawioralno-poznawcza może trwać, z terapią krótkoterminową może trwać trzy miesiące do sześciu miesięcy i to jest uważane za krótkoterminowe, tak? Wszystko zależy też jakby od tego, co to jest za problem, jak bardzo jest on skomplikowany. Natomiast jeżeli chodzi o mm, hipnozę, hipnoterapię bardziej, tak, to co robię w gabinecie, to przeważnie udaje mi się osiągnąć rezultaty zadowalające pacjentów czy klientów na dystansie od pięciu do dziesięciu sesji.
Mhm.
I to jest coś realnego, więc ja nie obiecuję ludziom gruszek na wierzbie, tak, że po jednym, jednej sesji będzie cyk i wszystko minie. Zdarzają się takie sytuacje.
Mhm.
Co jakiś czas się zdarzają, że przychodzi klient, jest jedna sesja. Problem jest nieskomplikowany, tylko ja to nazywam monoproblem, czyli ma jakiś jeden problem dotyczący na przykład jednego, jakiejś jednej sfery życia i to się czasami udaje zrobić w ciągu jednej sesji.
Mhm.
Natomiast z reguły nie. Zresztą na swojej stronie e, piszę o tym, że właśnie pracuję na takim dystansie średnio. Czasami z kimś pracuję dłużej, jeżeli problem jest bardzo skomplikowany i dotyczy wielu obszarów jego życia i pacjent doświadcza tego problemu w zasadzie na przykład w każdym obszarze swojego życia.
Mhm.
Więc jakby wtedy troszeczkę więcej czasu potrzeba. Ale na pewno nie jest to mm, dystans typu pół roku, czy dwa lata, czy pięć lat, tak?
Mhm.
Więc to wszystko też jakby zależy. Czy jedna sesja może zastąpić rok? Nie, nie może. Natomiast czy kilka sesji może zastąpić rok?
Jest szansa.
Jest szansa, że no raczej tak jest po prostu. Dlatego, że metody czy behawioralno-poznawcze, czy hipnoza, czy hipnoza wręcz zorientowana behawioralno-poznawczą, no dają najszybsze rezultaty.
Mhm.
Najszybsze rezultaty, tak. Więc myślę, że no to jest odpowiedź na twoje pytanie.
Okej. No, w-, tak jak też zwróciłeś uwagę, mamy różnych ludzi i, e, różne, mm, rodzaje problemów. Natomiast tak jeszcze zauważyłam, że przy tych klasycznych terapiach, e, w momencie, kiedy ktoś jest właśnie w trakcie tak zwanej terapii, to jest tak gdzieś tam można by to ująć delikatnie, e, rozwalony, że on jest w jakimś takim trybie totalnego gdzieś tam też uzależnienia i ciężko mu jest normalnie żyć, normalnie podejmować decyzje. To tak jeszcze w tym kontekście patrząc.
To wszystko zależy od tego, jakimi metodami pracuje dana metoda.
Mhm.
Ten stan, który nazwałeś rozwaleniem, tak? To doświadczają, to doświadczają najczęściej osoby, które w jakiś sposób poprzez metodę terapeutyczną
Tak kolokwialnie oczywiście. Mhm.
Są zmuszone do konfrontowania się najczęściej z przeszłymi traumatycznymi doświadczeniami i nazwę to takim specyficznym językiem i zmuszone do mm, takiego mocnego rozgrzebywania się w tych różnych traumatycznych i przeszłych y, doświadczeniach.
Mhm. Mm.
I wtedy z reguły wychodzą z gabinetu mm, z takim poczuciem rozbicia, y, jak nazwać to, rozwalenia, tak? E, Bo po prostu wiele rzeczy tam się dzieje, wiele rzeczy się
Zostaje do przepracowania.
otwiera i pewne rzeczy nie zostają jeszcze domknięte i w związku z tym dyskomfort się ciągnie.
Mhm.
Aczkolwiek no, trzeba sobie jedno powiedzieć, tak, że decyzja o zdecydowaniu, jakaś decyzja podjęta o podjęciu terapii oznacza również wewnętrzną zgodę na konfrontowanie się z tymi rzeczami, nie?
Mhm.
Tylko kwestia jest taka, że niektóre metody jakby wymagają tego, żeby ktoś mocno w to wchodził i jakby przez długi czas to przeżywał, a są metody, które tego nie wymagają. Jedną z takich metod na przykład do pracy z silną traumą, ze stresem i z depresją, no to jest na przykład, są, jest tak zwana terapia, po polsku terapia ruchów oczu. To są dwie jej odmiany.
Mhm.
Jedna pierwotna to się nazywa w skrócie E M D R, druga się nazywa Integral Eye Movement Therapy, którą ja stosuję.
Mhm.
I to jest taka metoda, która umożliwia pracę z tymi ciężkimi, traumatycznymi doświadczeniami bez takiej konieczności grze, znaczy jest konieczność nawiązania kontaktu z tymi emocjami, z tymi przeżyciami, natomiast nie ma takiej potrzeby, żeby jakby w tym się strasznie, strasznie grzebać.
Wchodzenia w to. Mhm. Mhm. Mhm.
I to są w ogóle metody, metoda, przynajmniej E M D R, bo jest starszą metodą, no jest to, co ja stosuję, to jest jakby rozwinięcie metody E M D R, narzędzie stworzone przez Andrew Austina, brytyjskiego hipnoterapeutę, specjalistę od neurolingwistycznego programowania,
Mhm.
które jest no, rozwinięciem tej koncepcji E M D R. Samo E M D R jest polecane przez W H O jako pierwsza metoda do pracy z P T S D właśnie, z Post-Traumatic Stress Disorder i z, z silną traumą, tak? To daje też dobrze, dobre efekty, daje też w leczeniu depresji.
Mhm.
I te zarówno E M D R, jak i Integral Eye Movement Therapy umożliwia bardzo szybkie przepracowanie różnych rzeczy, na przykład to, co przy, załóżmy, różnych traumatycznych doświadczeniach.
Mhm. No to jak u żołnierzy te stresy, no dokładnie.
No to jest P T S D właśnie.
No.
Więc oni mają tak zwane flashbacki, czyli wyświetlające im się ciągle przeżycia przeszłe, traumatyczne, od których nie mogą się uwolnić.
Mhm.
No i zarówno E M D R, jak i Integral Eye Movement Therapy umożliwia mm, po prostu usunięcie tego procesu, zatrzymanie tego procesu odtwarzania i wyświetlania, przeżywania ciągle tej samej traumy od nowa i od nowa i od nowa, tak?
Mhm.
E, więc w związku z tym, że jest to bardzo szybka metoda, e, która daje jakościowo dużą poprawę w krótkim czasie, ja sam ją stosuję, nie? Bo no, w mojej też pracy, jakimś rozwoju terapeutycznym, osobistym, no to przez lata starałem się szukać metod przede wszystkim, które działają, tak?
Mhm.
Które działają i dają konkretne rezultaty. W związku z tym hipnoza, w związku z tym Integral Eye Movement Therapy, która jest pochodną od metod hipnotycznych, bo osoba, czy E M D R, która, osoba, która ją wymyśliła, też była N L P-owcem. N L P to jest taki nurt, który powstał w efekcie modelowania, czyli jakby takiego odtwarzania i analizowania pracy czterech wybitnych psychoterapeutów, najwybitniejszych dwudziestego wieku. Miltona Ericksona, który jest twórcą współczesnej hipnozy klinicznej, Virginii Satir, która stworzyła terapię systemową, Fritza Perlsa, który stworzył terapię gestalt i jeszcze jednego, który zawsze mi ucieka.
Mhm.
Um, I N L P powstało poprzez obserwację, słuchanie i analizowanie, jak oni to robili. W związku z tym powstało szereg metod i strategii, które pozwalają uzyskiwać szybkie zmiany u ludzi. Ponieważ te metody były stosowane przez tych skutecznych terapeutów, tak?
Zresztą N L P było mm, jedną z pierwszych bardziej znanych metod te naście, dziesięć lat temu w Polsce, prawda? To już jeszcze nawiązując.
Ale nie ze względu na terapię, bardziej dlatego, że się przebiło bardziej do rozwoju osobistego i do biznesu, ponieważ no, twórca, jeden z twórców, Bandler, był dosyć kontrowersyjną osobą, dosyć mocno krytykującą środowiska psychiatrów, psychologów.
Mhm. Bardzo.
W związku z tym one, te, te środowiska zamknęły mu drogę tej metody do, do świata terapii, do świata medycznego, ale jednocześnie zapominając o tym, <clears throat> że jest to metoda, która powstała w efekcie modelowania pracy tych czterech wybitnych psychoterapeutów, z czego siedemdziesiąt procent technik, które się stosuje w N L P, to są techniki hipnotyczne.
Mm.
Techniki, które się robi w płytkiej hipnozie. Chociaż jednocześnie się nie mówi o tym, że to, co robimy teraz, na przykład w danym momencie, to jest hipnoza, tylko to jest jakieś ćwiczenie. Tak? W związku z tym jest takie powiedzenie Johna właśnie Bandlera o tym, że wszystko jest hipnozą. Drugi z twórców metody twierdził, że nie ma czegoś takiego jak hipnoza, specjalnie kontrowersyjnie. Natomiast w tym odniesieniu, o którym mówiłem na początku, tak, że jest to pewien wewnętrzny proces, który dotyczy wszystkich, no to jest jednak istotna rzecz, która się wydarza we wnętrzu każdego z nas.
I te różne metody, które ludzie stosują, jak się im przyglądałem, uczyłem się różnych metod, przyglądałem się różnym metodom psychoterapeutycznym, metodom rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, to w każdym momencie, w każdym, w każdej z tych metod istnieją procedury, które mają hipnotyczną naturę i to one wywołują zmianę.
Mhm.
Tylko autorzy tych metod nie nazywają ich w ten sposób.
Nie, nie nazywają tego dokładnie.
Natomiast bazują, ich ćwiczenia bazują na poruszaniu się zgodnie z tym wewnętrznym procesem, o którym wspomniałem na początku.
Mhm. No niezależnie, mm, ja bym to tak jeszcze tutaj ujęła, że de facto każda praca z podświadomością, e, z przekonaniami gdzieś tam, e, częściowo właśnie, mm, zahacza o hipnozę, tak? No tak można, mm, to ująć, mimo że to się właśnie o tym nie mówi. Fajnie, że nam to, ym, przybliżyłeś. Mm, Ja tylko tutaj jeszcze tak rozwinę jeden skrót, bo bardzo ważną też kwestię tam poruszyłeś. E, W H O, World Health Organization, ta Światowa Organizacja Zdrowia, e, to jest, ym, też potwierdzenie, że, mm, no nie jest to sobie tak o, tylko jest to zatwierdzone, przeanalizowane i wszystkie te metody są jak najbardziej tutaj.
Znaczy teraz W H O po-, poleca tę metodę, tę metodę terapii ruchów oczu jako metody dedykowane, czyli że mają być stosowane w pierwszej kolejności do pracy właśnie z, post-, z P T S D i do pracy z traumą, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to są metody, które mm, biorą pod uwagę to, żeby pacjent nie musiał długo cierpieć, tak?
Mhm.
Że są efektywne, skuteczne, a jednocześnie ograniczają konieczność mm, cierpienia tych osób, które tego doświadczają. Tak?
Mhm. Pawle, bardzo Ci dziękuję znowu za udział, za wywiad, ym, tutaj dla nas, za wkład, który wnosisz też, e, do Instytutu, współpracując z nami.
Dziękuję również.
Dziękuję i mam nadzieję do następnego.
Dziękuję również. Do następnego razu.
Mhm. Do widzenia.
Dziękuję.